Ale wyjazd, minus siedem odczuwalne, lód na chodniku, motor ledwo odpalił. O, tu jeszcze serwisy. Będzie srogo. Czegoś takiego jeszcze nie miałem nigdy. Jestem cały spocony, a łapy mnie tak pieką, że, że nie mogę dobrze sprzęgłem operować. Kurna. Już nie wiem, co tu robić. Normalnie się leje ze mnie, a rąk nie czuję. Co ja nie jestem narzekający. Kurna, kiedyś to tu się nie mogło wjechać, chociaż tam trochę boczkiem, boczkiem wjechałem, ale... Ale na tej zmarzlinie to nie ma lekko. O, kuzyn tu trakcję próbuje, jak tu trakcji nie ma. O panie. Pewno ślisko.
Uhuhu. Ślisko bardzo. Kurwa. Ale trzeba do dołu teraz. Ale się nadział. O kurwa. Z którego w tej lejnie wjechał, to szanse były. Kurwa, ale tam ślisko.
Teraz jechać stąd, co?
No, myślę, że tak.
O kurwa.
Lepiej ciągnie, co?
No tutaj to coś można trakcją narzucić. O kurwa. O chuj. Ale pizda. Kurwa, ledwo, ledwo. Kurwa, może to trujo.
Nie, dobra, robisz zdjęcie. Młody, ja mam...
Kurwa, kocioł, ogony.
O panie, już było na górze. Ale bez strat raczej. Kurwa, dobrze szedł na tej trój. O kurna. Kurwa, mój to się zsunął, to łatwiej miałem. Kurna, pewnie się zaczepił pegiem o korzeń.
No jak zgadłeś.
Kurde, majster, ale wiesz, że jak go popchniesz, to zjedziesz na dupie na sam dół.
Kurwa.
Rajciuniu. Kurwa, no nie wiem, czy go dobry pomysł jest tam w przepaść, ale to co my zrobimy? Za koło, żeby go jakoś pociągnąć.
Nie no, spierdolę przepaść wyjebane.
<laughs> No, no nie wiem, no to można go wziąć, ale kurwa.
Go przychylić po prostu sto osiemdziesiąt, on się stoczy. Potem sobie dam radę chyba.
Kurwa, no może się uda.
No uważaj, nie spierdol to.
O kurna.
O kurwa ty.
O ja pierdzie. Kurwa, nowe T B I. Dobra, ja to wracam. Nie no, są tak śliskie podjazdy, że... Że jak nie wiedziesz, to zjeżdżasz od razu do dołu.
Co on robi? Co on robi?
To chyba trzada strzała.